Detective Superintendent Schenk.
Nadinspektor Schenk?
We need to know where he is.
Musimy go znaleźć.
Look, I know
Jest w więzieniu.
Except he's
Już go tam nie ma.
Of course.
Oczywiście.
You promised me.
Obiecałeś mi pomóc. Wiesz, co spotkało mojego syna.
I need to stop this man.
Powstrzymam go.
I'm still a
Wciąż jestem gliną.
Not anymore.
Już nie.
And if you refuse to stand down, tactical unit will shoot you dead.
Jeśli stawisz opór przy zatrzymaniu, zastrzelimy cię.
something.
Coś się szykuje.
John.
Spojrzałem ci prosto w oczy, John. Chciałem wiedzieć, czy coś we mnie dostrzeżesz.
See in me. Because,
Ponoć masz coś w sobie.
isn't it? The man.
Podobno wiesz wszystko o takich jak ja.
People.
Ścigany przez zabójcę.
Why does he make an announcement?
Po co mu ten pokaz?
He wants the world to
Chce pokazać światu, jak spełnia się zły sen.
come true.
I przez policję o dwie dychy, że go dorwę?
Him.
O pięć.
I know this man.
Znam tego człowieka.
I can never buy.
Jakoś przeżyję.
You see me now?
Teraz rozumiesz?
I am myself.
Bawię się przed nią.
That's a nightmare.
Zaczyna się koszmar.
Because I'm ready.
Jestem gotów.